Cześć! Witam Was na moim kanale na YouTubie. Dzisiaj zaprezentuję Wam jedną z najbardziej podstawowych pozycji w jodze. Pozycja góry, Tadasana, podstawa wszystkich pozycji stojących. Pomoże Wam ona w utrzymaniu prawidłowej pozycji ciała, wzmocnieniu mięśni brzucha i pośladków oraz rozluźnieniu karku. Stajemy prosto, głowę unosimy lekko do góry. Łopatki spięte, ręce wzdłuż ciała, kciuki wyprostowane ku górze. Nogi wyprostowane, stopy razem, pięty lekko na zewnątrz, paluchy złączone. Zepnij brzuch i pośladki i oddychaj. Tę pozycję możesz utrzymać 10 sekund lub dłużej. Dziękuję za dzisiaj. Wkrótce na moim kanale pojawią się kolejne krótkie filmy objaśniające pozycje jogi. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górze, zasubskrybuj kanał lub zostaw komentarz. Do zobaczenia!